Kochani, dzień dobry, witam Was serdecznie w nowym vlogu. Pewnie się zastanawiacie, o co chodzi z tytułem filmu i to powiem Wam później, natomiast mm, właśnie się ubrałam, pofiltrowałam i wychodzę pobiegać, jest rano. W ogóle mam urlop. Jeszcze chyba to do mnie nie dociera, po tych wszystkich dniach to do mnie nie dociera, że ja mam urlop, ale wychodzę pobiegać, słuchajcie. Ja już samym tym, że jestem ubrana do biegania, przybijam sobie piąteczkę i jestem z siebie zadowolona. Dlatego, że dzisiaj ma być bardzo ciepły dzień. Co prawda, no wiecie, jest rano, jeszcze upału nie ma. Natomiast ja już zdaję sobie sprawę z tego, że to nie będzie przyjemny bieg. I ja się ubrałam i już cała spłynęłam. Plus mam takie zakwasy po ostatnim, ja wiem, że ktoś, ktoś tam, że, że teraz się nie mówi zakwasy, tylko domsy, jak coś. Mam takie zakwasy po ostatnim treningu na czwórkach, że nie, nie wiem, jak ja będę dzisiaj biegać, ale no mam w planie, e, taki mam swój, wiecie, plan treningowy, nazwijmy to górnolotnie. No i idę i nie wiem, czy bardziej się obawiam tego upału, czy tych zakwasów. Więc ja już na wstępie jestem z siebie zadowolona, żeby sobie nie umniejszać. No i tak, kochani, zapraszam Was serdecznie na nowy film. Dzisiaj będzie się działo, a jutro ile się będzie działo, mili moi. Także zapraszam Was serdecznie na nowy film. Mam nadzieję, że miło spędzicie ze mną czas. Weźcie sobie kawkę albo herbatkę, mrożoną może. E, płatki pod oczy sobie weźcie. I zaczynamy dzisiejszego vloga.
Wanna move my feet. Wanna drink my wine. Wanna move my feet. Wanna drink my wine. Wanna move my feet. Wanna drink my wine. Wanna move my feet. Wanna drink my wine.
Zastanawiacie, o co chodzi z tym opisem, co to jest, co to ma znaczyć. Już Wam siadam i opowiadam. Słuchajcie, jeszcze miałam dzisiaj rolkę do nagrania. I oczywiście chyba nie ma słońca, a miałam rolkę taką letnią do nagrania, bo nie zdążę tego zrobić przed wyjazdem, dlatego że jutro z samego rana wylatujemy z mamą na wakacje. Nie wiem, gdzie Was postawić, bo w sumie nie przygotowałam się. A stwierdziłam, tutaj jeszcze jest pranie i Zaraz będę zmieniać, znaczy powlekać pościel dla mamy świeżą, dlatego że słuchajcie, wylatujemy na wakacje. Kiedyś, ja nie wiem, czy to u nas się tylko tak mówiło, czy w ogóle coś takiego jest. Było coś takiego jak urlop na podratowanie zdrowia. To my dokładnie na to się udajemy. Obie po prostu potrzebujemy i psychicznie, i fizycznie odciąć się od wszystkich obowiązków, problemów. Hmm, powiedzmy, że może to być forma ucieczki. Natomiast też fajnie będzie miło, fajnie będzie miło spędzić czas razem, dlatego że to w ogóle, słuchajcie, jak ja bym wam powiedziała, jak to totalnie spontanicznie wyszło, to nie jest tak, że wiecie, że my loty kupiłyśmy wczoraj, natomiast sam zakup tej wycieczki to... To tak. Lecimy w każdym razie na all, all excuse me, kochani, lecimy na podróż zorganizowaną. Oczywiście, że wam nie powiem dzisiaj co i jak. Natomiast słuchajcie, w domu mam posprzątane, a zrobiłam jeszcze większy bałagan niż był. E, właśnie, a to wiecie, a to nagrania, a to zaraz będę pranie składać, e, a to chcę jeszcze dzisiaj paznokcie zrobić. Pokazywałam wam w ostatnim vlogu, że zdjęłam już sobie bardzo profesjonalnie kciuki. Um, I muszę dzisiaj paznokcie zrobić, później przyjeżdża mama, jeszcze gdzieś tam lecimy na kolację, bo pyta- yy, znaczy zapytaliśmy się jej, czy, czy liczy na kuchnię domową, czy, mm, czy chce gdzieś wyjść, bo wiecie, my nie mamy problemu z tym, żeby coś tam zrobić, ale też nie mamy problemu z tym, że gdzie, żeby gdzieś tam wyjść. No i słuchajcie, ja Wam opowiem, jak to było z zakupem tej wycieczki, bo ja Wam coś tam przebąkiwałam, natomiast Wy nie widzicie całego backstage'u, co się dzieje w moim życiu. I prawda jest taka, że nadal jest kociokwik. Natomiast przed świętami wielkanocnymi ja byłam w bardzo słabej formie psychicznej, bo ilość problemów i ilość fuck-upów, która się działa w tak, takich dość istotnych dla mnie, to jakby to, to przeszło jakiś inny level. I, mm, i ja wracałam, słuchajcie, ze spaceru z Mariuszem i zobaczyłam wielki billboard, e, właśnie, że wakacje, że lato, coś tam dwa tysiące dwudziesty piąty. I tak wysłałam po prostu mamie, wiecie, zdjęcie, że a, przydałoby się wszystko i wyjechać w Bieszczady. I jakoś tak, tak to puściłam i to trwało dosłownie, nie wiem, godzinę i w tą godzinę kupiłyśmy już wycieczkę. Dlatego, że mama też stwierdziła, że no dobrze by było gdzieś pojechać. I co jest zabawne, ja, słuchajcie, miałam z mamą obgadany termin w czerwcu na workation. I ja miałam jechać do mamy. Natomiast moja mama stwierdziła, że workation to nadal jest work, to nadal jest praca i ja się nie oderwę od... To nadal są telefony i ja się po prostu nie oderwę od tego, co się dzieje, a u mamy też się dużo działo, a później, jak wiecie, też odszedł misio i nigdy chyba na żadną podróż tak nie czekałam. Zdradzę tylko, że to jest kraj, w którym ja już wielokrotnie byłam. Możecie strzelać, gdzie lecimy.
E, I po prostu to się tak zadziało, to było tak spontaniczne e, i później z każdym tygodniem yy, my się upewniałyśmy, jak, jaka to była super decyzja. Finalnie tę decyzję podej- podej- podejęła. Podjęła moja mama. Ja byłam osobą, która nie potrafiła. Ja nie wiem, czy znacie taki stan, że mm, ja miałam tak kilka razy w życiu, że jeśli jeszcze jedną decyzję macie podjąć, to się załamiecie. I to nie chodzi o decyzję ratowania świata, tylko chociażby kawa czy herbata, że nie chcecie mieć odpowiedzialności już za żadną decyzję, nie chcecie na nic odpowiadać, nie chcecie z niczym wybierać, dostosujecie się do tego, co jest. No i ja, słuchajcie, miałam właśnie dokładnie tak i no, i lecimy. I powiem Wam, że właśnie jak przed świętami wykupiłyśmy tę wycieczkę, to ja miałam takie, nie, nie wierzę, Boże, to tak daleko do tego jeszcze. No to to już jutro. I już nawet Krzysiek mówi, że mam nadzieję, że odpoczniesz. I słuchajcie, taki jest plan. Mam nadzieję, że nie będzie zbyt mocno napięty grafik. Nie mam w planie nagrywać codziennych daily vlogów, to też jest dla mnie, codziennych daily travel vlogów, to też jest dla mnie nowość w podróży. Ale zobaczymy, jak to będzie, bo wiecie, to też jest tak, że tyle się dzieje w każdej naszej podróży, że mi trochę szkoda tego nie nagrywać, bo ja później prywatnie dla siebie mam pamiątkę, wiecie, że ja wracam do swoich filmów z podróży. Vlogi z Fuerty z mamą, na której byłam z mamą, no oglądałam już kilkukrotnie sama i uważam, że są piękne, klimatyczne i też fajnie mi powspominać niektóre rzeczy. Więc nie wiem, jak będzie, planuję nie nagrywać dużo, może jeden, dwa vlogi takie zbiorcze, bardziej takie Days in my Life Travel Edition. Mm, ale tak, lecimy. Ja oczywiście jestem totalnie niespakowana, ale wiecie co? Ja wam powiem tak, jak ma się walizkę pięćset kilogramów i generalnie ja nie lecę tam na rewie mody, ja nie muszę się tam nikomu podobać, ja nawet sobie się nie muszę tam podać, ja lecę tam po co innego, nie outficiki. I jak ma się taką walizkę, jak w ogóle ma się kosmetyki, nie, w sensie wiecie, nie trzeba przelewać, to dla mnie to w ogóle pakowanie to nie jest żaden problem, bo ja mogę swoją całą szafę wrzucić i tyle. Więc ja się tym pakowaniem w ogóle nie stresuję. A słuchajcie, mam jeszcze do Was pytanie, dlatego że, no wiecie, jest sezon, tanie loty, wyjazdy, urlopy i kilka z Was, jak już nie kilkanaście z Was, mm, wysłało mi niepokojące informacje na temat Ryanaira i Wizz Aira. I ja bardzo bym chciała, żebyście może potwierdziły albo rozwiały moje wątpliwości, dlatego że ponoć Ryanair i Wizz Air i mi, słuchajcie, ja jestem bombardowana tymi wiadomościami, w sensie tymi artykułami, że tak trzepią, bo pracownicy dostają od trzech do pięciu euro premii za każdą osobę, którą złapią, która ma zły wymiar bagażu, wystaje centymetr, Jest nadbagaż, wiecie, tego plecaczka pięćset gramów i słuchajcie, ja dostaję od Was takie informacje, ale też gdzieś tam na Instagramie, jak śledzę swoich znajomych, to widzę, że wkurzeni są, bo dopłacają, bo wiecie, milimetr dosłownie coś wystawało, e, nie wiem, to jest chyba siedemdziesiąt euro dopłaty, mm, że wiecie, ja z tym plecakiem, okej, ja się zawsze mieściłam, ale nadbagaż w sensie wagowo, to ja na bank za każdym razem miałam. I powiem Wam, że na początku, jak ja wysłałam mamie tego, ten billboard, a mama mówi, a pamiętamy, że po Fuercie powiedziała, że nigdzie więcej nie poleci na podróż przeze mnie organizowaną, bo tak ją przetyrało. Mówi, a to może gdzieś tam polecimy, tanie loty jakieś znajdziemy, ale ja po pierwsze powiedziałam, że ja nie dam rady. Ja nie dam rady tego organizować w tym momencie życia. Um, I wiecie co? I teraz mam takie, że kurczę, jak ja się cieszę, że po pierwsze to ktoś za mnie to zorganizuje, zawiezie, odwiezie, przywiezie i jeszcze dzień dobry i do widzenia powie. Ale ja nie mam tego problemu z tym stresem, z jak się spakować, żeby się nie przyczepili. Chociaż powiem Wam, że teraz patrząc na to, co się dzieje, to ja chyba y, latając tanimi liniami, tylko wiecie, to też jest tak, no bo jak ja latam z Krzyśkiem, to zawsze plecak na plecy i idziemy. Ale teraz to my chyba byśmy wykupili taką nie kabinówkę, tylko taką tą dużą do luku bagażowego mm, jedną walizkę i walić to i nie stresować się, no bo wiecie, to jest duży stres, kupujecie tanie loty, które w ogóle z pozoru są moim zdaniem tanie, ale później dopłacacie za dwie osoby po trzy stówki, no to to już macie walizkę w cenie, nie? Zazwyczaj tak mniej więcej. Mm. Więc jeśli latałyście gdzieś ostatnio, i nie chodzi mi tylko o lotnisko Chopina, tudzież Modlin, chociaż nie wiem, czy Modlin coś gdzieś ostatnio ktoś mi wysłał, że jest zamknięty, a potem, potem ponoć to było, że kilka lotów było odwołanych. Więc dajcie mi proszę znać, jeśli się orientujecie, czy wy, czy wasi znajomi, nie, że coś tam, co widzieliście w internecie, tylko chodzi mi o coś, co faktycznie wy albo waszych znajomych, czy tam rodziny dotyczyło, bo powiem wam, że to się w ogóle odechciewa, bo że i tak nie planuję kupować tanich lotów w tym roku. No chyba, że na solo tripa na dziesięć tysięcy. To w sumie może mnie dotyczyć. <laughs> Ale to jeszcze tyle do tego. Ostatnio te subskrypcje, słuchajcie, idą jak krew z nosa, więc jestem bezpieczna pod tym względem. Eee, no powiem Wam, że to jest niepokojące. Po prostu to jest niepokojące, bo te loty są z pozoru tanie. Hotele w Europie są, uważam, że bardzo drogie. Eee, I to jest stres przede wszystkim. Uważam, że to jest stres. Osoby, które nie latają, wiecie, kilka razy w, miesio- w miesiącu. Osoby, które nie latają kilka razy w roku, to uważam, że dla nich lotnisko i tak jest stresem, a dodatkowa, wiecie, taka świadomość, że ach, czepią się. Chociaż Mnie osobiście zawsze się czepiają. Więc no, dajcie koniecznie znać, jak to jest. Mam nadzieję, że to są tylko plotki, że może tak było, ale że ta karta się już odwróciła, że wy latacie i jest super. Zostawcie mi proszę komentarz, jeśli się orientujecie, bo ja naprawdę sama jestem ciekawa, a z drugiej strony jestem spokojna, że mnie to w żaden sposób nie dotyczy. I jutro na lotnisku przechodzę sobie jak pani, bo mam dużą walizkę i plecak, a w plecaku będę miała Kindla, będę miała i tyle, a i słuchawki, o i tyle, i telefon, i aparat. No trochę się wiadomo nazbiera, natomiast serio, sama ta myśl sprawia, że ja jestem spokojniejsza, że mnie to nie będzie dotyczyło. Więc no, także pogadałam. Nie chcę, o, jeszcze wiecie co, jeszcze coś powiem. Nie chcę, żebyście odebrali moją pogadankę jako tłumaczenie się, bo ja się nie tłumaczę. Nie chcę też, żeby pojawiły się komentarze, a miałaś nigdzie nie latać, wiedziałam, że tak się skończy. Bo powiem Wam, że gdyby ktoś mi zorganizował podróż po Polsce, to też pojechałabym w Polskę. Ja po prostu muszę się, muszę się odciąć. Zaraz ktoś mnie będzie diagnozował, że uciekam od problemów. Trochę tak jest i ja Wam tak mówię. Ja po prostu potrzebuję się zregenerować przez ten tydzień um, i wrócić ze zdwojoną siłą, chociaż mi i tak ta moc już wróciła. Um, ale tak, myślę, że ten czas będzie nam potrzebny. Miało być workation, będzie vacation. Może tak być, możemy się tak umówić, ale powiem Wam, że też ostatnio rozmawiałam z mamą, że ja i tak chcę do niej przyjechać na workation, że chcę, wiecie, mm, no tylko właśnie ta praca przeszkadza. Chcę właśnie z nią po pracy pójść na rowery, posiedzieć na hamaku. Ja uważam, że polskie lato, no poza tymi strasznymi upałami, jest naprawdę piękne i ma naprawdę dużo plusów i możemy sobie jeździć po Europach, latać po świecie, wiecie, na inne kontynenty. Nasz kraj ma naprawdę wiele do zaoferowania i jest piękny. I ja właśnie jeszcze postaram się, w lipcu na pewno, nie chcę już mówić na pewno, ale raczej nie, ale może w sierpniu mi się uda pojechać do mamy na workation. Słuchajcie, jest jeszcze działka, na której nie byliśmy. I to lato się nagle tak kurczy, nie? A gdzieś tam, wiecie, jakieś plany weekendowe ze znajomymi, a to coś tam. No i tak to wygląda, ale tak, od jutra, słuchajcie, znaczy od jutra, dla mnie od jutra, dla was to wiecie, zobaczymy, ile filmów nagram, natomiast będą travel vlogi i mam nadzieję, że się na nie cieszycie, mm, bo są osoby, które mi regularnie piszą, że Megusia, tęsknię za twoimi travel vlogami. Więc mam nadzieję, że to będzie dla Was miła odskocznia, ale no na pewno tych travel vlogów w tym roku. Znaczy i tak już trochę było, ale no nie będzie już zbyt wiele, więc taka to informacja ode mnie. Mm. Dopijam kawę i lecę zrobić śniadanie, bo słuchajcie, późno mi się zrobiło. W ogóle dzisiaj na bieganiu.
Akcję z krukami wszyscy już znamy, zmieniłam trasę biegania i tak dalej. Staram się nadal ustalić sobie jakąś spoko trasę do biegania. No i słuchajcie, biegam przy ulicy. Bieganie przy ulicy po Warszawie ma ten minus, że są światła. I powiem Wam, że no dzisiaj było ciepło. Chociaż w ogóle teraz nie ma słońca. Ja jak biegałam, było, na początku nie było słońca, później było cały czas, a teraz chyba są chmury z nad Garwolina. Um, I ma ten minus dla mnie bieganie po ulicy, że... Znaczy po ulicy, przy ulicy, że są światła. I powiem Wam, że dzisiaj miałam niemiłą bardzo sytuację, bo biegłam, no i było czerwone, stanęłam i miałam takie mroczki przed oczami, tak ciemno mi się zrobiło, bo uważam, że najgorsze, co może być w bieganiu, w sensie, co można zrobić, żeby się poczuć gorzej, to jest właśnie takie stanięcie na chwilę, tak do zera, nie? Um, a byłam pewna, że to światło się zaraz zmieni, no i niestety musiałam trochę poczekać. Miałam takie mroczki przed oczami, że słuchajcie, nie wiedziałam, co zrobić i myślę, dobra, jak, jak zaraz nie będzie tego zielonego, to chyba siądę pod tymi światłami tutaj na chodniku. Ale stwierdziłam, że nie, że spróbuję to rozejść. I no, na szczęście jakoś, jakoś mi się udało. Wróciłam cała zdrowa i spocona jak mysz, więc już jestem fresh. No i tak, dzisiaj trochę zabiegany dzień, <laughs> dlatego, mm, dlatego siedzę, dlatego tutaj przyszłam do Was pogadać, bo po prostu nie wiem, czy później będę miała możliwość. Później jedziemy wszyscy razem z, po mamę na pociąg. No ja też chcę przed jej przyjazdem zrobić paznokcie. Mm, więc wiecie, wiecie jak to jest, jak spodziewacie się gościa, jeszcze coś tam w domu trzeba ogarnąć. No i tak, takie to plany. Dajcie znać, czy jesteście zaskoczeni, czy się spodziewaliście. Ja się, ja niby wiedziałam od jakiegoś czasu, ale jestem zaskoczona. I nie ma... Mm, mm, mm.
Wanna move my feet. Wanna drink my wine. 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 Mm.